Cześć, witam i o zdrowie pytam, bo jest taka pogoda, że łatwo się przeziębić. Słuchajcie, dzisiaj jest sobota, zapraszam Was na odcinek z podsumowania eventu Anniversary, czyli eventu rocznicowego, albo jak to woli założycielskiego, ponieważ jak dobrze wiecie, w ciągu najbliższego roku nie będzie resetu nowej edycji F C Mobile. Event, jak możecie zobaczyć, będzie trwał pięć dni, natomiast ja dzisiaj odbiorę już wszystko, co mam do odebrania w tym evencie, także przez najbliższy... do, do czwartku nie będę już wchodził na ten event. W czwartek startuje nowy event, także się będę chciał przygotować do niego. Natomiast tutaj w ramach słów takich poprawy ode mnie, ostatnio mówiłem, że w czwartek nie będzie nowego eventu, natomiast wyszedł tu CONMEBOL Libertadores. Natomiast jak możecie zobaczyć po czasie trwania, tak naprawdę to nie jest event główny, bo nowy event główny będzie dopiero w czwartek, za pięć dni. Skończy się anniversary, to będzie pewnie coś związanego z Halloween albo coś takiego. Zobaczymy we wtorek na streamie, jak to będzie wyglądać. Natomiast CONMEBOL Libertadores tak naprawdę to można powiedzieć nie jest event, a bardziej taka zakładka. Jak macie zakładkę z ikonami albo zakładkę z, z Ligą Mistrzów, co nie? Jest tutaj prezent tysiąc gemów, ale zostanie to odblokowane za trzy dni. A tak to nawiasem mówiąc, macie po prostu dwa meczyki, dwa e, półfinały. Cały ten no event, taka zakładka e, poświęcona jest CONMEBOL Libertadores, a więc południowoamerykańskiemu odpowiednikowi Ligi Mistrzów, a więc mamy tutaj te dwa półfinały. Palmeiras, klub z Brazylii kontra L D U Quito, klub bodajże z Ekwadoru. Także nie wiedziałem w ogóle, że klub z Ekwadoru awansował do półfinału tamtejszej Ligi Mistrzów. Szacun dla nich, bo duże osiągnięcie. Natomiast w drugim półfinale już mamy Racing Club i Flamengo, a więc pojedynek odwieczny argentyńsko-brazylijski. Po prostu te dwa meczyki gracie i odbieracie sobie gracza sto pięć. Później są tutaj też, jest galeria, tak jak w każdym evencie. Natomiast tutaj głównie te shardy zdobywacie w sklepie za paczki, bo są. No ale dobra, nie o tym, tak tylko wspomniałem o tym CONMEBOL Libertadores. Co jeszcze w tym odcinku oprócz podsumowania Anniversary? Słuchajcie, będę chciał, a myślę, że wbiję sto osiemnaście overall. Dlaczego tak? Jeżeli chodzi o mój skład, to W ostatnim odcinku udało mi się trafić Beckenbauera i gdybym Beckenbauera nie trafił, to powiem wam szczerze, miałbym problem z biciem w sto osiemnaście. Może bym wbił, ale na oparach, jak to mówią. Natomiast to, że wbiłem, no to świadczy o tym, że ten sto osiemnaście wpadnie, bo będę chciał z Anniversary już za chwileczkę odebrać dwóch graczy sto osiemnaście, zaraz dowiecie się jakich. Tu mniej więcej na razie sobie kupiłem do składu Alissona na bramkę, bo bramkarza potrzebowałem. Miałem wcześniej Van der Sara, ale Alisson jest sprzedawalny, mogę go sprzedać. Jeżeli mnie będzie stać, trochę zarobię, to będę chciał na pewno kupić Courtois. Courtois mógłbym w sumie odebrać za szardy, natomiast kogoś innego odbieram. Zaraz się dowiecie kogo, także myślę, że to sto osiemnaście wpadnie. Także nie przedłużając, albo wiecie co? Żeby nie było, że nie otwieram żadnych paczek, następny odcinek na moim kanale dopiero w czwartek. Także sobie otworzę. Wiecie co? Z Anniversary już paczek nie będę otwierał, ale tą codzienną za trzy tysiące odbiorę. Może ktoś wpadnie. Czekajcie, są ekrany. Włochy. Milan. O, sto dziesięć Ricci wpadł, super. sto dziesięć. Także pozytywne zakończenie. Tak nawiasem mówiąc, ja wam mówiłem, że Ballon d'Or się skończył. Ballon d'Or nadal są paczki jeszcze jakieś, ale wiecie co, ja Beckenbauera już odebrałem za sto paczek, więc ja już tego w ogóle nie otwieram. Natomiast jak ktoś z was ma na przykład otworzone sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt paczek, trochę wam do tej setki brakuje, to warto te paczki z Ballon d'Ora otwierać, bo przybliży was to do tego, żeby zrobić sto, sto paczek odbiorów i za to macie gwarantowanego gracza sto dwanaście albo sto trzynaście, jak mogliście zobaczyć na moim odcinku. Wiadomo, jak nie macie gemów, to nie polecam wam kupować, ale jak macie, no to polecam wam te z Ballon d'Ora paczki. Natomiast tutaj są też paczki te z CONMEBOL. Widzę, że są tu za F P K, a za gemy. No są. Jest codzienna za trzy tysiące. Gwarant sto siedem. No zobaczymy. Wiecie co, ja z tych Libertadores nie będę raczej ten event cisnął, także po prostu jedną paczuszkę sobie otworzę. Zobaczymy, kto wpadnie. Paragwajczyk jakiś.
No, nic ciekawego raczej. Tacy, wiecie, zawodnicy grający w południowej Ameryce to dla y, większości graczy w Europie trochę, trochę anonimowi. Wiecie co, może bym jakąś jeszcze otworzył? Tą za siedem i pół. Nie, bo tu jest gwarant tylko sto pięć. A tutaj za dwa i pół. Tu, tu czasem nie powinien być gwarant sto siedem. A jest sto pięć tylko, to się nie opłaca tego otwierać. Czekajcie, a tu? Y, to jest paczka za dwa pięćset, co nie? Aha, bo mi się to z Daily pomyliło, bo w Daily jest gwarant sto siedem, a ta za dwa pięćset też jest sto pięć. A tu jest gracz niesprzedawalny. Ja, tak jak wam mówiłem, z Anniversary już nie będę wszedł w ten event. Gemy sobie zostawię na czwartek, na nowy event, który wyjdzie, event główny. Także Anniversary już nie otwieram. Ale że nie, żeby nie było, bo wiecie, mam dziewięćdziesiąt tysięcy gemów. Spróbuję, wiecie co, spróbuję szczęścia w tym Libertadores. Cztery paczuszki sobie otworzę. Wiem, że tu jest gwarant tylko sto pięć, bardzo się tego nie opłaca, ale dla was to zrobię. dziesięć tysięcy, nie pieniądz. Zobaczymy, może wpadnie jakiś zawodnik lepszy. Może nie. Zaraz się okaże. Aha. dziesięć tysięcy gemów poszło. Dobra. Nie, nie będę tych paczek otwierał. Czekam. osiemdziesiąt tysięcy gemów mam. Czekam na czwartek, na nowy event. A my co? Przechodzimy do anniversary. Podsumowanie tego eventu. No i słuchajcie, jak tutaj wygląda sprawa. Pamiętajcie odebrać wszystko, wszystko co macie do odebrania. Tutaj z tych zawodników. Zakładka main. I w zakładce main chciałbym zwrócić uwagę na to. Mam tysiąc dwieście punktów, natomiast tutaj pojawiła się w tym evencie taka paczuszka za dwieście punktów, jak macie nadmiar, co nie? Bo w poprzednim evencie, jaki on był? Event kapitanów chyba dobrze pamiętam, co nie? Tak, kapitanowie. I wtedy też mi zostało z dwa tysiące tych punktów z kapitanów, ale nie było tego gdzie wydać, więc te punkty poszły się marnować. A tutaj jest taka fajna opcja, że jak macie nadmiar tych punktów, to możecie te punkty wydać. Zawsze wam coś wskoczy. No, końców to akurat mało, ale jakieś tam rank-upy o dwieście tysięcy, no bardziej by mi chodziło o rank-upy, bo mam ich już mało.
No, ale tu widzę, nic ciekawego nie będzie. No, niestety nie ma. Dobra, przechodzimy do Rewardsa. W Rewardsie odebrałem, moi drodzy, wszystko. Także po każdej zakładki nie będę wam pokazywał. Natomiast co? No właśnie, tutaj tą nagrodę odbieram, bo nie odebrałem wszystkiego, jak widać. Reward cztery. Nie no, wszystko mam. Galeria. Jak możecie zobaczyć, dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt osiem punktów mam, tych shardów. I słuchajcie, kogo bym chciał odebrać? Odebrać bym chciał Lucio i odebrać Vieirę. A więc środkowy obrońca i środkowy pomocnik. To znaczy w tym teraz czwartym tygodniu, co wyszedł, jest Courtois. Całkiem dobry bramkarz za tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Opłacałoby się go odebrać, natomiast ja w niego nie idę, zaraz wam powiem czemu. Natomiast tutaj, jak możecie zobaczyć, jest środkowy obrońca, też bardzo dobry i to tysiąc tylko kosztuje. Stam z Holandii. A Lucio kosztuje tysiąc pięćset. Więc Lucio według mnie jest troszeczkę lepszy od Stama, ale czy warto dopłacać pięćset? Nie warto. Natomiast ja idę w Lucio z innego powodu. Jak możecie zobaczyć, odebrałem już Krosa. Nie wiem, ile on kosztował, tysiąc dwieście pięćdziesiąt czy tysiąc, coś koło tego. Natomiast chciałbym przejść teraz do badge'a, co nie? I w badge'u mamy coś takiego jak grupy. I tutaj jest taki quest, takie zadanie. Jak odbierzecie Krosa, Lucio i Vieirę, to za tych trzech zawodników dostajecie pięć tysięcy gemów. pięć tysięcy gemów niedużo. Natomiast bardziej mi chodzi o to, że badge zostanie yy, wzmocniony. Dostaniecie plus dziesięć, to, zna, to znaczy ja dostanę plus dziesięć Evernessa, long podań, długich podań plus dziesięć i balans plus dziesięć. Także dla tych statystyk po prostu idę w Lucio. Jakby mi nie zależało na statystykach, to poszedłbym w Stama, ale odebrałem już Krosa, więc jest opcja, żeby odebrać Lucio i Vieira. Akurat tyle punktów mam. I tych dwóch zawodników będę chciał odebrać.
Już wszystkie shardy, które mam, wydam, więc w ciągu pięciu najbliższych dni po prostu będzie czekanie na nowy event. Także zapraszam Was już serdecznie na, na czwartek. Mam nadzieję, że będzie grubo. Wtedy będzie grubszy pack opening, bo wiecie, nowy event, to trzeba jakieś paczuszki otwierać. No ale tak, podsumowanie, no. Shardy zbierałem, no to lecimy w tego Vieirę. Lecimy w Vieirę i polecimy w Lucio. Ja wiem, że się bardziej opłaca odebrać Stama, pięćset shardów tańszy, ale no wiecie, o co chodzi. Ja przez te pięć dni i tak nie miałbym szans, żeby zebrać na kolejnego gracza sto trzynaście, bo akurat widzicie, tysiąc pięćset osiemnaście mi zostało, a tysiąc pięćset Lucio, więc akurat bierzemy Lucio i to zadanie powinno być dzięki temu od-, ukończone. Tak mi się zdaje. Trochę słabo jakby nie było. Zaraz pójdą do składu. Tylko o właśnie, idziemy do badge'a. I w badge'u mamy grupę. Ukończone to zadanie. Odbieramy sobie pięć tysięcy gemów. Zawsze coś. Dobrze jakby dali z dwadzieścia tysięcy, a pięć to wiecie. Tak na frytki, na jedną paczuszkę, ale zawsze coś. Natomiast bardziej to mnie cieszy to, że, y, został, zostały zm-, wzmocnione te trzy statystyki w składzie. Dzięki temu lepiej będzie się grało. Powinno się grać. No i cóż, na koniec tego odcinka przechodzimy do mojego składu. I tutaj tak, moi drodzy, robimy sobie formację. Formację najpierw bym chciał sobie zmienić, bo wiecie, e, mam dwóch, e, defensywnych pomocników, e, Dungę i Touré. Jednego z nich muszę zostawić, bo wiecie, odebrałem Vieirę, który jest na C M-ie, więc formację na dwóch, e, środkowych pomocników sobie za chwileczkę ustawimy. To jest chyba cztery trzy trzy holding, dobrze mówię? Tak. Także to bierzemy. I wiecie co? Albo zostawię Dungę, albo Touré, któregoś z nich, ale w-, jeżeli chodzi o Dungę i Touré, oni mają, e, overall obydwaj, e, sto jedenaście, dobrze mówię? Także będę chciał tutaj i tak któregoś z nich wymienić, ale to przyjdzie, myślę, na to czas w następnym evencie. Wiecie co, Dungę może zostawię, bo mi się nim dobrze grało. A za Touré pójdzie do składu Vieira, oczywiście. Vieira wlatuje. Jest sto siedemnaście. Ale teraz Marqueza wymienię na Lucio.
Lucio. Miałem taką zagłoskę, bo mam drugiego, ale oczywiście ten wlatuje. I powinno być sto osiemnaście. Jest sto osiemnaście, także sto osiemnaście wbite. Do sto dziewiętnaście jeszcze długa droga, bo żeby zrobić sto dziewiętnaście trzeba ukończyć całego badge'a, a mam czterysta dziewięćdziesiąt na dwa tysiące punktów. Także tam długa droga, ale zobaczymy, może się uda kiedyś. Natomiast tutaj dla, żeby nie było, przeniesiemy treningi z Marqueza, przeniesiemy treningi dla, wiecie tak, dla, dla pamięci na Lucio. No i moi drodzy, sto osiemnaście wbite. To wszystko w tym odcinku. Podsumowanie anniversary z, wiecie co, z kogo? Z Van Dijk'a przeniesiemy treningi na, na Vieirę. Także cóż, jak ktoś z was coś nie wie, to zapraszam was na, na grupkę na Facebooku. Możecie tam wszystko pytać, tak dalej. Rank upy wbijemy. Rank upów, kurde, mam mało, dwa tysiące sześćset. Nie wiem, czy mi starczy w ogóle. Tyle miałem tych Mascherana, wszystko poszło się już. Nie powiem co. To widzicie? I to jest kolejny powód, dlaczego wybrałem... No nie, nie uda się. Kurde. Muszę te rank upy, znaczy rank up pointy polować. I to widzicie, to jest kolejny powód, dlaczego odebrałem Lucio, a nie Stama, bo i tak trzeciej karty niesprzedawalnej sto trzynaście bym nie dał rady odebrać, bo i tak bym musiał mu rank upy wbijać, a nawet nie mam rank upów, żeby wbić e, tych na maksa. Kurde, muszę te rank upy polować. Miałem z dwieście Mascherano, a teraz już nic nie zostało. No ciężko się te rank upy zdobywa. Dlatego jak jest w jakimś evencie jakaś opcja, żeby iść w rank upy, no to trzeba w nie iść. No, nie uda się.
No także muszę przez ten weekend do czwartku posiedzieć, zdobyć rank upy, żeby Vieira i Lucio byli na złocie, ale najważniejsze jest to, że jest sto osiemnaście. Także moi drodzy, z mojej strony to tyle. Zapraszam Was na czwartek, na nowy event. Myślę, że coś związanego z Halloween, ale jak ktoś czegoś nie wie, zapraszam Was na grupkę na Facebooku, tam możecie się wszystko pytać. Najważniejsze, sto osiemnaście jest, cel osiągnięty. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.